Głównym organizatorem lotu z Monte Cassino. I przy współpracy z M O N-em robimy o puchary Polskich Sił Zbrojnych. I to będzie lot, który będzie cyklicznie co roku powtarzany. Nieważne, czy w tym roku będzie trzysta gołębi, czy będzie trzy tysiące gołębi. W osiemdziesiątym dziewiątym to cała Polska się mocno szczypła i było pięć tysięcy gołębi. I ja w tym locie nie uczestniczyłem, z Watykanu dopiero uczestniczyłem. I powiem tak, u mnie gołębie przyleciały w miarę dobrze. Tu nawet byli organizatorzy tego lotu też, którzy też wspomagali czynnie. I Czechów zapraszamy, Niemców zapraszamy. Nie wiem, czy Niemcy się odważą polecieć, bo oni raz mieli lot z Rzymu i żaden gołąb nie wrócił. Dlatego oni są troszeczkę tym południem, można powiedzieć, zdegustowani, że tak powiem, nie? Sądzę, że gołębie na pewno nam przylecą, bo gołębie udowodniły nam na Watykanie, nawet do Gdańska potrafiły dolecieć. Dalej naszą współpracę opieramy na tych klubach dalekodystansowych, głównie z Gdańska, gdzie tam jest szefem pan Mrówka, też z Poznańskiego pochodzi, konkretnie działa i dobrze działa. I na, z klubem G M P Szprotawa. I oczywiście na pięć lat współdziałamy z Czechami, z którymi robiliśmy i lot z Orleansu, i z Bierzonu robiliśmy. I chcą lecieć też nieliczni, ale chcą lecieć w Monte Cassino, że tak powiem. Oprócz tego takim lotem, który organizują bezpośrednio dwa niemieckie kluby dalekodystansowe, to jest Londyn na zakończenie sezonu. Jeszcze dokładny harmonogram wkładania i tak dalej to roześlemy na poszczególne osoby w terenie, ale głównie się rozchodzi o to, że Niemcy ten lot robią jako lot narodowy i Czesi i my razem z nimi ten lot polecimy i to będzie już tradycja, że ten lot też cyklicznie będzie na zakończenie sezonu lotem takim finałowym. Oprócz tego Bawaria Klub w tym samym czasie też robi lot Montebahn, który w tym roku żeśmy tam nieliczną grupą żeśmy uczestniczyli. I co ciekawe, po dwóch tygodniach dziewięćdziesiąt procent gołębi było w domu, czyli był sukces, że tak powiem. A w locie z Londynu, gdzie niektórzy nasi ludzie brali udział, no kiwa głową pan Mandeberg Anton, to było niestety bardzo ciężko, mimo że tam i Holandia ma tam blisko, Francuzi blisko, ale powiem tak, tam była potężna elektronika w powietrzu i to było do przewidzenia. Tak jak był świętej pamięci papież, u nas tak samo były problemy z orientacją. Takie rzeczy jak tam mistrzostwa jakieś, szczyty jakieś tam polityczne, to wiadomo, że są wtedy straty potężne. I pewne rzeczy trzeba po prostu przewidzieć. Dlatego y, my, dlaczego żeśmy gołębie przytrzymali z Le Havre? No bo nie było pogody. Południe były wypuszczone, niektórzy już psy wieszali na nas, po co tam tak czekają do południa, te gołębie się gotują. Nie gotują się, było zgodnie z normą, po dwadzieścia dwa w klatce, z, zgodnie y, z zaleceniami przy dalekich lotach, karmione, pojone i dziewięćdziesiąt procent gołębi w domu. I tak ma być. Dzisiaj jest tak elektronika rozwinięta, obserwacja pogody jest praktycznie na całej trasie.
Większość rzeczy, czyli dziewięćdziesiąt parę procent można przewidzieć.
Można przyjąć.
I lot katastrofa nie powinien się wydarzyć.
Nie jest możliwość, jak w
Pogoda,
Może akurat...
Holandii robić, przepraszam, ten pan albo kierowcy, ty, ma kontakt.
Tak. Proszę bardzo.